Zwróć uwagę, wspólny mianownik dla czwórki, dwójki, ósemki to będzie 8. Zatem obie strony mnożymy przez 8. Uwaga, jeśli pomnożę, to pierwszy ułamek 4 i 8 skróci się, przez 4 zostanie 2. Więc dwójka mnoży mój licznik. Zapisujemy. Odjąć. Dwójka i ósemka nam się skraca, przez 2 mnożę przez 4. Otwieram nawias i zapisuję licznik drugiego ułamka. Równe. Ósemka z ósemką się skróci, więc zostanie cały licznik ułamka z prawej strony. Otrzymujemy równanie już bez ułamków. Teraz zastanów się. Mamy nawias przez nawias, ale tak naprawdę jest to wzór skróconego mnożenia. Oj, chyba tutaj źle przepisałem. Faktycznie ten drugi nawias niepoprawnie napisany. Poprawmy. Trzeba tu uważać, bo już całe zadanie byłoby źle. Mnożymy. Nawias przez nawias. X najpierw mnoży drugi nawias, później dwójka mnoży ten drugi nawias. Mamy zrobione. Teraz minus czwórka mnoży nawias. Więc pamiętaj, żeby sobie to poprawnie wykonać. Prawa strona. Kwadrat różnicy. Wzór skróconego pierwszy do kwadratu minus podwojony pierwszy razy drugi dodać drugi do kwadratu. Teraz mamy minus i znowu wzór skróconego mnożenia. Minus, pamiętaj, nawias i znowu pierwszy kwadrat dodać podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi kwadrat. Przyjrzyjmy się. Dwójka mnoży nawias, więc mnożymy wszystko przez 2. Tu będzie 8 minus 4x. Przepisujemy to, co jest tutaj już wykonane. I 4x i minus 4x nam się skróci. Od razu to możesz zrobić. Przepiszmy sobie stronę prawą. Minus przed nawiasem, więc opuszczam nawias, zmieniam znaki na przeciwne.
Ok, już jest coraz ładniej. Co teraz? Lewą stronę może zredukujmy. Wyrazy podobne będziemy mieli minus 10x kwadrat dodać 10. Zajmijmy się teraz prawą stroną, też redukcja wyrazów podobnych. Chwileczkę sobie zajmij, podkreśl te wyrazy, zredukuj je, uporządkuj malejąco. Teraz wszystko przerzucimy na lewą stronę i przyrównamy do zera. Pamiętaj o zmianie znaku, jak przenosisz na drugą stronę, zmieniając znak na przeciwny. Kolejny raz redukcja wyrazów podobnych. Układamy malejąco i wyraz wolny 7. Teraz równanie kwadratowe zupełne. Oczywiście rozwiązujemy za pomocą delty. Nasza delta b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Otrzymamy 144 dodać 532. Nasza delta to 676. Delta dodatnia będą dwa rozwiązania, a pierwiastek z delty to 26. Liczymy x1 i x2. Pierwsze rozwiązanie minus b, odjąć pierwiastek z delty nad 2a, czyli minus 38. To mamy minus 38 przez minus 38, to jest dokładnie 1. X2 minus b, dodać pierwiastek z delty nad 2a, to będzie 14 przez minus 38, a to jest minus 7 dziewiętnastych. Równanie ma dwa rozwiązania, zapisujemy odpowiedź. X należy do zbioru dwuelementowego, minus 7 dziewiętnastych oraz 1. Przykład C. Zobacz mianowniki 15, 5 i 15. Więc obie strony mnożymy przez 15, wspólny mianownik, pozbędziemy się ułamków. Zatem pierwszy ułamek z lewej strony 15 i 15 nam się skróci, więc zostanie nam sam licznik. Uważnie przepiszmy ten licznik.
Równe. 15 i 5 nam się skróci przez 5, zostanie 3. Zatem cały licznik muszę przemnożyć przez 3. Zapisuję mój licznik. I teraz odjąć 15 i 15 się skróci, zostanie licznik ósemka. Zastanów się, jak to rozwiązać. Kwadrat różnicy, więc stosujemy wzór skróconego mnożenia. Pierwszy do kwadratu, odjąć podwojony pierwszy razy drugi i dodać drugi do kwadratu. Resztę dopisujemy, tutaj nic nie zrobimy. Prawa strona. W tym nawiasie pierwszym minus moglibyśmy wyłączyć poza nawias. Inaczej minus jedynkę. 1 ze znakiem minus razy 3 to minus 3 i mamy 2x plus 3. Zobacz, tutaj też jest 2x plus 3, więc mógłbym to dać po prostu do kwadratu. Oczywiście tam możesz też wykonać nawias przez nawias, to wyjdzie dokładnie to samo. Z lewej strony redukcja wyrazów podobnych, więc zaczynamy od najwyższej potęgi, później x i wyrazy wolne. Prawa strona minus trójka czeka, a tutaj kwadrat sumy. Pierwszy do kwadratu, dodać podwojony pierwszy razy drugi i dodać drugi do kwadratu. Za tym wszystkim jeszcze minus 8. Lewa strona do przepisania, bo tutaj nic wykonać już nie mogę. A prawa strona minus trójka mnoży nawias. Zatem minus 12x kwadrat, minus 36x i odjąć 27. Nie zapomnijmy o tej ósemce. Co teraz? Wszystko chyba przerzucimy na lewą stronę i będziemy musieli przyrównać to wszystko do czego? Do zera. Więc pozmieniamy znaki. Tutaj mamy plus 27 i jeszcze dodać 8 równe 0. Redukcja wyrazów podobnych. Zaczynamy od najwyższej potęgi. Otrzymamy 16 i 12 to 28x kwadrat, dodać 72x i wyrazy wolne 36. Obie strony spróbujmy jeszcze podzielić przez 4. Będzie łatwiej liczyło się deltę. Otrzymamy równanie kwadratowe zupełne. No i teraz delta. B kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Zatem nasza delta to 324 odjąć 252. Nasza delta to 72. Delta jest dodatnia, będą dwa rozwiązania. Policzmy pierwiastek z delty. 72 to 36 razy 2, więc 6 pierwiastków z 2. Przechodzimy do x1 minus b. Odjąć pierwiastek z delty nad 2a. Zatem tutaj, żeby uprościć ten ułamek, w liczniku co możemy zrobić? Wspólny czynnik wyłączyć przed nawias. Tutaj 14 powinienem zapisać. Wspólny czynnik to minus dwójka w liczniku. 9 plus 3 pierwiastki z 2 nad 14. Dwójkę i czternastkę skracamy. Zostanie nam minus 9 plus 3 pierwiastki z 2 nad 7. X2. Podobna sytuacja, tylko będzie tutaj na plusie. Ach, tutaj chyba nie będzie plusa, tu będzie minus, zmieni się i tu minus. Nie spieszmy się, zróbmy to. Będzie minus 18 plus 6 pierwiastków z 2 nad 14. Wspólny czynnik minus dwójka przed nawias. Tu będzie minus, bo minus z minusem da plus. Ok, nad 14. Minus wyrzucamy przed ułamek. Zatem zostanie nam 9 minus 3 pierwiastki z 2 nad 7. Mamy dwa rozwiązania. Zapisujemy odpowiedź. To równanie ma dwa rozwiązania. Rozwiązaniami są liczby minus 9 plus 3 pierwiastki z 2 nad 7 oraz minus 9 minus plus 3 pierwiastki z 2 przez 7. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.